Hej, siemanko, z tej strony Smokeł i witam was w kolejnym odcinku Burzy w Mózgu, a dzisiaj poruszę temat osób homoseksualnych, a w szczególności skupię się na nastolatkach. Powiem tak, nie zazdroszczę tym osobom. Trzeba mieć niezłego farta, żeby trafić do normalnej klasy w liceum, technikum czy nawet podstawówce. Niejednokrotnie w mediach mogliśmy słyszeć, że jakiś nastolatek innej orientacji był dręczony w szkole tylko i wyłącznie ze względu na swoje preferencje seksualne. Come on, ludzie, mamy XXI wiek, dajcie spokój! Wiecie, jak muszą czuć się osoby homoseksualne, gdy w klasie słyszą, takie osoby nie powinny istnieć? To jest choroba. Takich? To powinno się gdzieś zamknąć. To ja wam powiem, źle. Nie mogłoby tu zabraknąć YouTube'owego klasyka.
Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjny jak mogę.
Ale... No właśnie, ale co? Ale nic! Miałam przyjemność rozmawiać z osobami nietolerującymi osób homoseksualnych właśnie na temat homoseksualistów. I bardzo często słyszałam, że to jest nienormalne. I co z tego? To już serio nie powinno nikogo dziwić w obecnych czasach. Człowiek jak każdy inny. Ale obróćmy to teraz w drugą stronę. Za normalne przyjmijmy, że powstają związki, ale tylko tej samej płci. Nagle pojawiają się ludzie, którzy tworzą związki, ale z płcią przeciwną. Rozumiem, że to też byście nazwali czymś nienaturalnym. Jestem bardzo ciekawa, jakbyście zareagowali, jakby wasz najlepszy przyjaciel okazał się na przykład gejem. Znacie się x lat, chodzicie razem do szkoły, jeździcie razem na wakacje, a on wam któregoś pięknego dnia oświadcza, że jest innej orientacji. Poproście go, żeby zrobił wam wtedy zdjęcie i możecie mi wysłać. A jeszcze lepszym numerem by było, gdyby okazało się, że wasze własne dziecko jest innej orientacji. Co wtedy zrobicie? Własnego dziecka się wyrzekniecie? No proszę was. Były marsze równości. Co się tam działo? Homofoby nazywali osoby homoseksualne pedofilami. Chodzili ludzie w kombinezonach z transparentami, że w miejscu marszu jest strefa skażona. Ludzie wołali, że homoseksualiści to wytwór szatana. A żeby tego było mało, to ludzie tam byli bici. A oni tylko chcą być normalnie traktowani. Czy to tak wiele? Czekam z niecierpliwością, aż tak będzie. Osoby homoseksualne, które ja znam, na szczęście mają bardzo duży dystans do tego i mają kompletnie wywalone na tego typu komentarze, no ale nie wszyscy tacy są. Wiecie, co jest straszne? Rodzice. To musi być straszne uczucie dla dziecka nie móc się otworzyć przed własnymi rodzicami i musieć ukrywać, że jest się innej orientacji seksualnej. To samo dotyczy się reszty rodziny, bo jak wiadomo, nie każdy człowiek jest tolerancyjny. A jak już mówimy o tolerancji, strasznie mnie drażnią osoby na Facebooku albo gdzieś indziej, które wstawiają posty pod tytułem: czy tolerujecie osoby homoseksualne? Guys, tolerować to można laktozę, a tych ludzi się po prostu szanuje. Wśród moich znajomych są osoby homoseksualne i wiecie co? Życzę im jak najlepiej, a reszcie kij w oko. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za jego obejrzenie. Jeżeli chcecie, to możecie się podzielić swoją opinią na ten temat w komentarzach. Chętnie poczytam, a tymczasem do zobaczenia w tym formacie za tydzień o tej samej porze. Trzymajcie się, hej!